Siema widzowie, kolejny odcinek z Bedwarsów i dzisiaj mamy challenge zrobić bazę pod wyspą przeciwnika. Mam nadzieję, że, na, że nam się uda. I możecie też w sumie tu zostawić e, suba i zalajkować, jak chcecie. Bo no, on już do nas strzela. On chyba nie będzie chciał sojuszu. Bo e, mi się wydaje, że on jest słaby tak naprawdę. Więc ja już do niego idę tutaj. Sojusz, sojusz. No sojusz. Uposiu. Dobra, on ewidentnie nie chce sojuszu. No so... Dobrze. Tak się chcesz bawić, to się pobawimy zaraz. Normalnie tutaj e, w... Wojan się tutaj normalnie pobawimy. Patrz. O, no dawaj, dawaj. Ten śmieszny łuk daje, bo nie wiem. Patrz, jak ja go porobię. No i się pobawimy zaraz Wojana. No, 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 no. O, ale to... Kurde, nie zabiłem go jeszcze. Ale on mi też zaraz do... Dobra, udało mi się. Szybko, szybko, szybko. Trzeba szybko. Zebrać tą perełkę! O nie, on to zebrał, on to zebrał. No niech mnie to tepnie! Bambictwo. Dobra. Udało nam się tą walkę wygrać. O nie! O nie, no to już po zabawie chyba będzie. Mam nadzieję, że mi się uda tego różowianka wyjaśnić. Bo trochę słabo będzie, jak nie. To dosłownie. A chwila ciszy by... Co mu da ten fireball, bo nie wiem. Bo zaraz z łuku dojadę tak swoją drogą. Dobra, ja nie wiem. Może nam się nie uda, może nam się uda. Nie, jakoś wątpię tak szczerze. Moje umiejętności nie są zbyt dobre. No kurde, jak on mnie tak trafia? To jest niemożliwe. Dobra. Trafiamy go. Dobra. Dobra. Chłop ma laga. Chyba. Albo ja mam laga. Nie wiem, a to jest ogólnie dziwne bardzo. Ej, dobra, chłop miał laga. Na szczęście miał laga. A idealnie, patrzcie! Dobra. O, poduszka śluzowa. To akurat fajne.
Postawię sobie jeszcze raz robota. I no, cały czas nie to otwieram. Kupię sobie te jajca, żeby mi się wykluły. I żebym dostał jakieś fajne itemki. Pierwszy raz w sumie testuję tą technikę. A został już tylko zielony i czerwony. Nie, może uda mi się z którymś nawiązać sojusz. Mam nadzieję zresztą. Bo musimy e, przecież zrobić tą bazę pod tą wyspą. A musimy mieć sojusz do tego. Czy oni mają sojusz? Nie, oni chyba nie mają sojuszu. Mi się wydaje, że czerwonego rozwalimy, a tamtego po prostu zostawimy. Nawet nie czuję, jak rymuje. Dobra. Kurde, przeżył to. Nie wiem, kto wygra tą walkę. Mam nadzieję, że ja, bo ja mam te jajca w sumie. Dobra, ja tą walkę wygrałem. Nie! Nie! Proszę, mam te jajca! Nie, nie, nie. Tak się nie będzie... Wykluło się, wykluło się. Dobrze, cztery refile. Zjem sobie refila. Dobra. Teraz mogę iść się z nim znowu klepać. Albo sojusz z nim spróbuję nawiązać, no bo potrzebuję tego sojuszu, bo inaczej nie ten. Nie uda mi się, kurde, co te Steve'y tak walczą z tymi łukami, co oni z tymi łukami mają, bo kurde, zaraz nie wytrzymam. Chcę sojusz. Głąbie. Sojusz miał być, a nie! Nie, dobra, ja nie wytrzymam normalnie. To już jakiś żart totalny. A, dostaliśmy, aha. No to fajnie, jajo mostu po prostu. Dobra, idziemy do tego czerwonego. Jeszcze tutaj nie będę z tym, z nim patyczkować. Elo. Z tobą się możemy w sumie pobawić, zielony. Dobra, let's go. Udało się. Na zielonym w sumie możemy zrobić trolla. Tak, zabudujemy go w obsydianie. Tylko co on tam kombinuje? Nie wiem, co on tam kombinuje. On jest zakazany jakiś. Dobra, przechodzimy. Oj, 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 oj. A dobra, uda nam się. Oj, co, co go tak tepło? Widzieliście to? To było serio jakieś zakazane. Endstone nam przyniósł, więc całkiem fajnie. Dobra, mamy trzy emeraldy. Jakby coś, to e, ten początek on był błędny. Jednak e, robimy trolla, że zabudowywujemy w obsydianie. Mamy już dwanaście obsydianu, więc teraz idziemy zabić tego leszcza.
A potem go zabudować jakoś. Dobra, on tu jest. O nie, on ma diaks mieczyk. A dobra. Dobra, udało nam się, udało nam się. A raczej teraz już nie zdążymy. Obsydian ma leszcz! Dobra, szybko go trzeba bić, szybko go trzeba bić. Dobra. Dobra. Jak to zabudować? Jak to zabudować? O nie, tutaj nie mogę stawiać bloków. Nie, chłop mnie nie może dojechać, bo dostanie dwanaście obsydianu. Dobra, szybko, nie, nie wiem, jak to mam zrobić. Szybko, coś takiego. Nie, tu nie mogę budować. Dobra, ale on nie ogarnia jakoś. On nie ogarnia. Szybko. Tylko to biorę. O nie, obsydian mi się skończył. Dobra, ja go muszę zabijać, żeby sobie odrodzić H P. A póki co coś takiego tutaj po prostu zrobimy. Kurde, on wtedy jeszcze może wyjść. Ależ w ogóle co ma obsydian? Nie wierzę w chłopa. Myślałam, że to jest jakiś słabiak. On jest jedna prosem. Ma obsydian. Dobra, zabudowałem leszcza. On ma dostęp do pieniędzy, więc to akurat niedobrze. Mogę go tak z łuku w sumie bić. A szybko muszę iść po kolejny obsydian. On się w tym czasie pewnie zdąży wydostać. Albo sobie skopi ten obsydian i sobie nim beda obuduje, to już w ogóle będzie totalny bambik. No dobra, szybko już lecę po te emeraldy. Byleby, byleby tylko on mnie nie wyjaśnił w jakiś głupi sposób. Bo wtedy to trochę beka ze mnie będzie. Tej bazy jednak nie robimy, bo jej nie damy rady zrobić. No, wyszedł, zdążył wyjść, niestety. Niestety, ale zdążył. Ja nie wiem w sumie, co on próbuje. Dobra, zabity. Biegniemy znowu do niego. Kupujemy więcej owsa. Dobra. Szybko i kilof jeszcze sobie bierzemy. On tam ma gdzieś e, wyjście. No, ma tutaj wyjście niestety. A z jakimś bambikiem, totalnym nieogarniaczem. Te, podu... Ej, dobra, ja myślałam, że on miał poduszkę śluzową, ale w sumie skąd by miał? Aha, chłop tutaj sobie zrobił takie wyjście. A, nie ma już wyjścia, co? Ej, dobra, bo on mnie stąd może hitować, to jest złe akurat.
Dobra, on, on, nic mu to nie da, że on się tam schowie. Dobra, szybko trzeba nożyce kupić i zniszczyć to, co on tutaj namajstrował. Bo to zleszcz jakiś totalny spod mostu. Dobra, niszczymy mu to i kładziemy obsy... Nie no. No co za chłop. No i nie wierzę. No i będzie się tak, kurde, co on odwala. Z totalnym nieogarniaczem. On przecież zginąłby teraz od upadku. Nie wierzę normalnie w chłopa. Ja mam perły, co ty próbujesz? No i teraz, no i teraz nie zdążę do niego dobiec i mi pewnie znowu ucieknie. Nie, no. Kurde, nie sklaczowałem się tym. Ale udaje mi się wyjść. Szybko, szybko do niego lecimy. Dobra, chyba nie zdąży wyjść. No płacz, płacz, ale to jest troll. To jest troll. Trollski troll. Rozumiesz? Czy nie? Bo nie wiem. Dobra, tutaj mus- musimy mu zrobić tak. Tutaj mu musimy zrobić tak. Jak on cię tu znalazł? Ej, jak on stąd wyszedł? On ma perły czy co? Zaraz. Bo ja teraz nie wiem normalnie. Nie, no chłop mi już ucieka. Chłop już po prostu przesadził. Już totalnie po prostu już go... Myśl, myśl, czy on naprawdę myślał, że ja go tam nie zauważę? Dobra, idę. O, w sumie sobie zgarnę te emeraldy. Idę tam do niego. Chodź tu, leszczu. Kurczaki, no. Co za idiota, no nie wierzę. Chodź. Dostał, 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 dostał i dostał. Dobra. Na jakim prawem ja dostałam obrażenia od upadku? Dobra, bierzemy sobie więcej tego obsydianu. I diaksów sobie też weźmiemy. No jak on tak szybko wychodzi? Przecież zostałem zamurowaną. On ma jakieś cheaty na stówę. Myśli jeszcze, że go tam nie zauważę. Super po prostu. Chłopie, chodź lepiej, bo on z tego zaraz zrage'uje. Jak on z tego zrage'uje, no to wszystko pójdzie na marne. Proszę, tylko nie rage'uj z tego. Nie, nie gadaj, że on z tego zrage'ował, bo się... Dobra, respi się. Robimy mu to kolejną zabudowę tego. Patrzcie, on... On normalnie co się teraz dzieje. Ja nie wiem, co on odwala. Halo, zaczniesz się ruszać, bo nie, nie ogarniam.
Dobra, czy ja mam więcej emeraldów? Dobra, już nie mam. Więc takie to zrobimy. Patrzcie, jak on tam wygląda. Czekajcie, jeszcze mu zrobimy tak, żeby miał odsłonięte łóżeczko. To będzie naprawdę już teraz okropne. Tylko muszę uważać, żeby mu nie zniszczyć. Dobra, on ma... Ja myślałam, że on ma w ogóle obsydian, tylko jeden klocek postawił. Dobra. Niszczymy to, bo tutaj normalnie się nie da z tym czymś. Dobra, już prawie wszystko gotowe. Patrzcie, teraz możemy sobie nawet... E... O matko, jak to wygląda. I to jest złe. Patrzcie, jeszcze te, tego łóżko gołe. Ej, dobra, bo zaraz nas czas dojedzie. Więc e, ja tutaj już go chyba będę zabijać. Po raz ostatni go już zabiję. Ej, bo on mi tutaj tam, tam tak uciekł. Dobra, zrobię mu tutaj okno na świat. Żebym miał tutaj okno. O, i teraz go mogę już zabić. Nie wiem, czy się nawet zdąży odrodzić. Tak, zdąży. Nie, nie zdążył się. No, to już by chyba było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał troll, możecie w sumie zostawić suba, bo tym razem na pięćdziesiąt zrobię specjal. I to będzie specjal z moim kolegą. Może dowiecie się w następnym filmie, co to będzie za specjal. A teraz ja już się z wami żegnam. Cześć.